Hello, cześć! Mam na imię Paula, to już pewnie wiesz. I poprowadzę Twój dzisiejszy trening. Jeżeli masz tylko ochotę, to zapraszam. Dzisiejszy trening to trening całego ciała. Będzie to sześć ćwiczeń przeplatanych trzydziestosekundowym skakaniem na skakance. E, ja zrobię tylko jeden obwód, natomiast Ty powinnaś zrobić tych obwodów trzy. E, powód, dla którego tak zrobię, e, jest bardzo prosty i techniczny. E, po prostu karta pamięci pozwala mi tylko na nagranie dziesięciu minut filmu, ale to wcale nie stoi na przeszkodzie, żebyś ten film odtworzyła jeszcze raz, gdy się skończy, i jeszcze raz. Razem trzy obwody daje super fajny trening. A po ostatnim filmiku dostałam bardzo dużo pozytywnych komentarzy, bardzo dziękuję i dlatego postanowiłam pójść za ciosem i nagrać dla Was trochę więcej filmików. E, jak widzicie, przygotowałam trochę więcej miejsca, trochę lepszy sprzęt i mam nadzieję, że, e, że to nam wystarczy, żeby zrobić ba-, fajny trening. Także to, czego potrzebujesz, to dzisiaj ewentualnie skakanka. Jeżeli nie masz skakanki, możesz, e, robić skip A lub trucht w miejscu. E, mata i, i trampki na nogi. To wszystko, czego nam potrzeba. Także ja włączam s-, e, timer. Pierwsze, pierwsze, e, dziewięćdziesiąt sekund to rozgrzewka. E, postaramy się zrobić, e, taką freestyle'ową rozgrzewkę w moim stylu. Dlatego, e, zapraszam Cię do wspólnych ćwiczeń. Na razie skakanka nie będzie nam potrzebna. Trucht w miejscu. Pozwoli to przyspieszyć troszeczkę krążenie. Nasz organizm będzie lepiej dotleniony i mięśnie będą lepiej pracowały, dlatego nigdy nie wolno zapominać o rozgrzewce. Rozgrzewka jest bardzo ważna e, i powinna zawierać w sobie elementy zarówno na górne partie ciała, jak i na dolne. E, Po trzydziestu sekundach truchtu e, możemy stanąć w miejscu i robić wymachy ramion. W ten sposób rozgrzewamy barki, rozgrzewamy mięśnie ramion, mięśnie pleców, mięśnie klatki piersiowej. Następne ćwiczenie to krążenia ramion w przód i krążenia ramion w tył, naprzemiennie. Moja rozgrzewka standardowo trwa około czterech minut. Jest to zazwyczaj freestyle'owy trucht w miejscu. E, możemy jeszcze powyciągać się troszeczkę na boki. I ostatnie dziesięć sekund poświęćmy jeszcze na trucht. Ja muszę skakać cicho, ponieważ pod spodem są sąsiedzi. Pewnie też masz taki problem. E, To nasz timer. Pozwolimy sobie zrobić jeszcze trzydzieści sekund tej rozgrzewki. Możemy dodać pajacyki. Pajacyki są super. Uwielbiam pajacyki, a ty? Jeszcze piętnaście sekund. I przechodzimy do naszego pierwszego ćwiczenia, którym będą przysiady. Kończymy rozgrzewkę. dziesięć sekund przerwy. I pierwsze są przysiady. Stajemy na szerokość bioder, ręce za uszy i schodzimy nisko. Starajmy się nie wypychać kolan za palce. Schodzić jak najniżej. Natomiast kiedy jesteśmy w górze, wypychajmy biodra do przodu. Spinajmy pupę, spinajmy mięśnie pośladków. O tak. Wówczas ten ruch jest bardziej efektywny. Zostały nam dwie sekundy. Teraz jest dziesięć sekund przerwy. dziesięć sekund truchtu w miejscu. E, można skakać na skakance. Ja będę truchtać z uwagi na to, że skakanie mi nie wychodzi, co pewnie widzieliście lub widziałyście w moich wcześniejszych filmikach. Następne nasze ćwiczenie to będą wykroki. Najpierw lewej nogi, a potem prawej. Musimy się do tego przygotować troszeczkę. dziesięć sekund przerwy, ja szybciutko pokażę. Wykroki, noga w przód i wracamy. Noga w przód, staramy się zachować kąt dziewięćdziesięciu stopni. Najpierw lewa noga. Tak. I wracamy. Staramy się zachować prosto ciało, a nasza miednica schodzi w dół. Tutaj właśnie chodzi o ten ruch. O taki. Wiem, że ja też nie mam jeszcze perfekcyjnie opanowanego kąta prostego, ale pracuję nad tym. dziesięć sekund przerwy. Będziemy truchtać w miejscu lub skakać na skakance. Bardzo lubię taką formę ćwiczeń przeplataną skakaniem, ponieważ ćwiczenia ja dzisiaj robię bez obciążenia, dlatego żeby pokazać Wam, że ćwiczenia z użyciem masy własnego ciała również świetnie wpływają na naszą sylwetkę. Ale oczywiście do każdego z tych ćwiczeń, do przysiadów, do wykroków można dodać obciążenie. trzy sekundy, dwie.
dziesięć sekund przerwy i robimy prawą nogę. Wykroki na prawą nogę, czyli stajemy prosto i tym razem nasza prawa noga wędruje do przodu. To jest jeden rodzaj wykroków. Jest jeszcze drugi. Polega on na tym, pokażę bokiem, żeby robić wykrok do tyłu. Zarówno o, jeden, jak i drugi są efektywne i skuteczne pod warunkiem, że robimy je poprawnie. E, Nasz czas minął. Znów skaczemy, dziesięć sekund. Ja przeskaczę do Was, bo wygasił mi się monitor. Następne nasze ćwiczenie to damskie pompki. dziesięć sekund. Można oczywiście męskie, ale dzisiejszy program jest zadedykowany dla osób początkujących. Dlatego pokażę pompki w wersji damskiej. Opieramy się na nogach. Mój timer chyba nie działa, więc pokażę to ćwiczenie na sucho. Opieramy się na kolanach i schodzimy klatką piersiową do, do podłogi. To ćwiczenie wykonujemy przez trzydzieści sekund. Staramy się spinać łopatki. Ja wykorzystałam swój czas na przerwę i tak naprawdę teraz zaczynamy. Czyli raz, dwa, trzy, cztery i tak dalej. Nie przejmuj się, jeżeli nie umiesz zrobić pompki. E, jedynym sposobem, żeby się nauczyć, to próbować. Próbować, próbować i jeszcze raz próbować. Dla osób, które są zaawansowane i są w stanie udźwignąć ciężar własnego ciała, pompki męskie. Teraz dziesięć sekund przerwy i skaczemy w miejscu. Jak jest do tej pory fajnie chyba, co? Nie jest to najtrudniejszy trening, ale też nie jest najłatwiejszy. Trening powinien być wyzwaniem i za każdym razem, nawet jeżeli ćwiczenia się powtarzają, powinnaś dawać z siebie odrobinę więcej, więcej powtórzeń, mocniej, bardziej, nie wiem jak to powiedzieć. Następne nasze ćwiczenie to, to brzuszki. Kończy się nasz czas. Pokazuję brzuszki. E, siadamy na macie lub na dywanie, nogi zgięte i unosimy cały, całą część naszego górnego ciała. Nie tylko crunches. Crunches będą naszym ostatnim ćwiczeniem. Do tego ćwiczenia również możesz dodać obciążenie w postaci hantelków lub talerza.
Minuta, sekunda. dziesięć sekund przerwy. I truchtamy w miejscu. Naszym kolejnym ćwiczeniem będą wznosy nóg. Zaraz pokażę, o co chodzi. Będziemy naprzemiennie unosić, to znaczy najpierw lewą, a potem prawą nogę. Rozgrzewamy.